Cześć.
Hejka.
Jesteśmy, jak zwykle my,
Chyba
Mhm. W Trine dwójeczce na pustyni.
Zudisa, Agamem i Tumbo Bumbo.
I Tumberska.
I Dżeberska. I gramy w te, w Dziwnowo.
Pita. Dziwno, bo Bella ćwir z tyłu została. Ja jestem Mortimer.
No. A tą Bellę się da potem tam znaleźć w końcu, czy nie?
Ja cheatami robiłem, że wracała do, do domu, ale jak wczytywałaś grę, to potem umierała.
Co to za Midas tu?
Ale jak czytamy, jakimi?
A, byś chciała wiedzieć.
Ej, ładna ta lokacja jest. A przypomina mi to bardzo
No ale proszę mi powiedzieć.
Ja w teorii przywracałem chyba nagrobek, ożywiałem ją.
Raymana i...
Aha.
Ona niby była żywa, jak patrzyłaś w drzewie genealogicznym.
No bo tam było, że ją kosmici porwali, czy coś, nie?
A... No. Ale na przykład ta Bella z Dziwnowa to nie ta, co jest w Miłowie. Są dwie inne Belle.
Ale obydwie są ćwir?
Tak, bo to jest niby zrobione, wiesz, to jest ta sama, ale nie jest ta sama.
No ale...
A przypomina ci to Raymana komuś?
Nie, my teraz chyba rozmawiamy o Belli, tak? Ćwirowej.
Jakieś tak zrobiłem, że ją przywróciłem do życia.
Ale ja nie jestem w temacie, nie gram w takie durne gry jak wy.
No a tą, co ją... Właśnie mi chodzi o tą, co kosmici porwali, bo czytałam na internecie, że niektórzy ją tam spotykali na mieście.
No bo ona jest w Dziwnowie, ale to nie jest ta Bella.
Czerw przyszedł z Duny, a nie jakiś Bella.
Nazywa się tak samo, ale wygląda inaczej w ogóle.
Belle to ja znam tylko z Renmako i koniec.
Ze zmierzchu, kur...
Bella? Nie, to była Bella też właśnie.
Bella Kulka to była.
To była Bella, która w trzecim sezonie.
W tym sezonie?
W trzecim.
No a ja chcę tą, żeby tą, co ją porwali kosmici, żeby
W zaćmieniu.
Ja mówię o H
wróciła.
No to to jest ona, no to ci mówię, że to kodami robiłem, że ona wracała.
dwa wystarczy kropla.
No
No to
Bo to była...
ale kodami, ale ja bym chciała, żeby ona naprawdę
kodami, no to chyba cheaty.
Nie da się.
była.
Jak ją przywracasz, to ona w teorii nie żyje.
No to głupie.
Pomocy.
No ciężko.
Pomoc! Już idę.
I ciebie.
O, jaka świątynia.
Obok.
Sinister piece of real estate.
Złowroga nieruchomość.
Ale możecie tutaj sprawdzać, czy wszystko wzięte, czy tak będziecie szli.
Eee, przestań.
No ale już tak.
Ale co za osiągnięcie dostałem wcześniej? Te brudne suty, co to było?
Mhm.
Aha, innych wrogów dziesięć.
O, takie ładne.
Mhm.
To jest najładniejsze, co widziałem w Trine dwa.
Mhm. Oho, oho.
Ale
A u góry
No ale wejściówka jest
weź, tam trzeba iść.
buteleczka.
piękna.
Zapraszam po tą stronę. Biało was to spali, nie? No
Au.
No to podnieś mnie.
właśnie, chodźcie po lewej stronie. Chodźcie tu.
Chodź tu. Tak przy tej latarce jak dzwonił. Chodź tutaj. No.
No ale to trzeba najpierw...
O, co, głupio ci teraz?
O, teraz.
No to co, ale ja to muszę trzymać, podnosić?
Patrzcie.
To ciekawe.
Patrzcie, co mogę robić.
Łap się lepiej czegoś.
No to ja zrobię tak.
No i co, Jaga musisz iść.
Jaga.
Jaga jest zajęta, widzę.
Dobra, nie musi Jaga, jeśli nie chce. Tacy jesteście właśnie.
Jaga nie ma czasu. Jeszcze nic nie ma?
No chyba robi coś innego.
A tu jest sufit.
No sufit, no i właśnie to, co ja mam zrobić, bo nie rozumiem.
To jest jakiś przycisk, czy nie? Nie.
Go muszę obświetlić.
No ale daj się tam pod... na to iść. Tam są góry zielone.
No są. Bo on właśnie miał teraz kładkę zrobić nam, o. Mhm.
Widzę, że jedno i drugie wskoczyło.
No tak robisz.
No bo Ruby nie, nie robi.
Rudy?
No ale...
Ruby.
Rudy. O Jezu. Może widzę, że po prostu stabilność tego to jest dziesięć na dziesięć.
Dobra, nara. Eh.
No i co, miałem się nabrać na to, bo nie rozumiem.
Ojej.
To jeszcze
Indiana
Mhm.
raz.
Jones.
Miałeś umrzeć.
Czekaj, to jeszcze raz wam zrobię tak, żebyście poczuli, że jak to miało być.
O Boże.
U góry tam, z lewej też jest.
No to ja sam można.
Tak miało być. Tak was miało gonić, tak jak w tym momencie.
Nic nie miało.
<clears throat>
Taka w ogóle na krawędzi stoi.
Na krawędzi życia.
No serio?
No to nie ja.
W ogóle. Sama się zepsuła.
To nie byłam ja.
<laughs>
Z tej strony też jest,
Z
Zudiz nie wie, o co chodzi
zapraszam.
drugiej strony też jest.
pewnie.
Wiem, o co chodzi.
Tak, a to kawa, jak cię tam nie ma na odcinku.
Proszę?
Ty mi pokazujesz każdy odcinek.
Nie każdy. Tylko oczami potrafi przewrócić i nic więcej.
To tam dziaga mnie obraża, czyli każdy.
Dobra, chodź tutaj nam zrób kładkę.
Ja nic nie obrażam.
Nie.
Nie mieści mi się kładka, za szeroko jest.
Boże.
Trzeba tu zastosować.
O nie, zaś to zrobiłeś, naprawdę?
Wii. To, to pomaga teraz chyba. Nic tu nie ma, idziemy stąd.
No super. W ogóle się nie przejmujcie, że mnie tam nie ma.
Aha. Tam jest na dole było, jak spadłam z prawej strony.
No ale nie widzę nic.
Mam dość. Boże, jaka to jest...
<laughs> Ja się tutaj opuszczam i wiszę.
A ja nie żyję, nieważne.
Ale tam, tam były u góry.
No ale nie wiem gdzie, nie ma nic.
O Boże.
Mija jakaś. Ja się tu spuszczam cały czas. Aha, tutaj.
Tak gratulujemy, że tyle czasu ja nie żyję.
Ja bym proponowała mi pomóc.
Ja bym proponował, żeby mnie ktoś ożywił, no ale cóż.
No ja też już nie żyję.
Nie ma czasu.
Ja sobie zjem cytrynkę albo nie.
Cytrynka?
Drineczka, ale z, z
Aha.
Jakiego drineczka, to soczek.
pestuczkami mi tą.
Sama cola.
Sama kola.
Chcesz mnie upić? Sam mam tutaj grać?
No a co, jak nie ma odrodzenia?
To zabij się. Umrzyj. Umrzyj, będzie nam raźniej.
Nie mów mu tak, może da radę.
A bardziej o to chodzi, że... O, nieważne.
No ja wiem, no ale co, jak nie ma.
A, wiesz to coś.
Eee. Bierz to coś.
A to?
No, kombinuj. Już wiesz? I a tam w górze nic nie ma?
Idę zobaczyć odrodza, bo stamtąd przyszliśmy.
To już dupa, nie wrócisz.
Wow.
No ale nie ma tutaj.
No czy może lepiej jak to przejdziesz, co sam?
Dobra, idę się zabić, nie będę sam tutaj grać.
Aha, no to widzę, że ambitnie podszedłeś do tematu. Tumberski, ciekawe jak to przejdziesz, to ja się zabiję.
<laughs> Uj. Tu może coś widać teraz w końcu.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. Ale zamknięte.
Wow.
Nie, nawet nie chcę tylko na to patrzeć.
Nie zmieściłem się. <laughs> Trzy, cztery, raz, dwa,
Jak ja mam to niby zrobić?
Jedziesz to?
trzy, cztery, raz, trzy, cztery.
No, kręć ten Zudiz.
Czym?
Od czego zabił mnie?
Fajnie. No, oczywiście. I co teraz?
I po tym można skakać.
Zabij się Tumberski.
No co, ale miałeś to kręcić tym.
Shake that. A teraz ci się uda, serio?
Można... Ale tam jeszcze zostały.
Dobra, zabij się.
Nie chcę tego słuchać.
Jezus, mam dość tego.
Mm.
Możesz już umrzeć?
<laughs> Już głowę wzięło. O Boże.
Mam was dość.
Nic nie.
Ja cały czas rysuję i nic się nie dzieje w ogóle.
Weź mnie tam podrzuć u góry. Moment.
Nie ma czasu.
O.
Teraz na dół.
Ja nie będę tam.
No chodź, póki nie ma ostrza. Taka w ogóle jak spadła jest to. No i oczywiście ja muszę znowu przejść przez pułapkę, nie?
No bo ja chciałam, że... Ja.
To łatwe jest.
No to ciekawe, bo ciągle umarliśmy.
Możesz po tym skakać, wiesz? Ale to mnie przez to umarli.
O tu?
<gasps> To trzeba.
Rób tu ładnie.
Przepraszam po te kuleczki.
Kuleczkę mam.
To ciekawe.
Fufula.
A, fufula to.
<gasps> Jezu, ale mnie spaliło pysk.
No czemu nie?
Kurde, myślałam, że tam się da wskoczyć.
Ale zabierz to.
No ale chyba ja też muszę jakoś to przejść, wiesz?
No. Na razie to my idziemy.
No nie mogę tego utrzymać, się obracam.
No to puść to.
O.
Puść to.
Dobra, idź. On tu zrobi tak zamknięcie jakieś. <gasps> No chyba se śmiesznisz też.
Jak tam? Okej, otwarte.
Dobra, czekaj. No ale halo. Góra, góra, góra.
Tam się nie da.
Jezu. Kto taki mądry mi to zrobił? No do góry szybko.
A, nikt nic nie zrobi.
No nie, nie zdążę, utknąłem. No i musi mi ktoś to obniżyć z
Co się dzieje?
Uruchomiłaś mi pułapkę i mi dzidy czystły.
powrotem. Wyniosło na stałe, okej. Już nic więcej tam nie było.
Uwaga, bo kolce.
Teraz jak już się w nie nadziały,
Mhm.
to trzeba rozwalić ściankę.
A, również.
Nie.
Tu coś trzeba pewnie przerzucić.
Punkt przerzutowy.
Tam jest tylko skarb i tyle. Nie, tam są rzeczy.
No to chyba...
Jak to iść tam?
Jak tam wejść?
Może od spodu?
U góry jest jeszcze ten.
Tej podłogi tu się nie da rozwalić?
A ta czaszka to co? Może ją...
To się w ogóle obniża, jak się na tym powiesiłeś.
Tak, bo na górę chcę i pewnie od góry można.
Obniż to. Znaczy tu jest jeszcze po tej, weźcie to. A tu zawieś się na tym.
Hmm.
Zawieś na tym i wiś. No i czemu to się nie kręci? To trzeba rozkręcić.
No i kręci się i co?
Ja idę na górę nara.
No o, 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 kamera się zmieniła, no.
No bo to ja zrobiłam.
A. To jest pociąg. Pociąg, pociąg. No co, powinna być tu skrzynia ze skarbem, no ale dobra.
Ja ale sam tutaj chyba nie dam rady być.
No już idziemy chyba, tak?
Jak do niego doszło? Gdzie ty w ogóle jesteś?
<clears throat> O Boże, jak w Tomb Raidera.
Czekaj, bo nie, tu jest nie z tej strony gdzieś to polas.
Aha, o nie, to teraz już...
Ale nie umiem tu przejść, nie, nie rozumiem.
Eee, to mogę kręcić. Coś się dzieje?
Aha, zabili mnie.
Ogień tu mam jakiś.
Coś się dzieje, jak tym kręcę?
Ogień jakiś mam tu, ale nie wiem, czy to ty robisz, czy nie.
Ogień jakiś.
Ja też nie. Jak mam tam dojść do ciebie? No nie dam rady.
Nie jest tu jakiś ogień.
No dobra, już idę, tylko potrzebuję...
A możesz w tą czaszkę nad sobą szczelić? Może.
Mam czaszkę.
A tu mamy przyjść, czy tu nie mamy przyjść? To jest sekret.
No tutaj jest...
No już nie robi to. A robi.
No tak, tylko że tutaj się nie da przejść ani nic.
Ona się pali, ta kładka.
Może jednak muszę kręcić. Dobra, teraz.
Jak na kładkę staniesz, to się wyłącza, ale nie wiem, o co tu chodzi dalej.
Jaką kładkę staniesz?
No taką tą...
No to obok ciebie.
No bo ja w czaszkę wtedy dałam.
Co to jest?
No może stanąć na tym.
Daj mu na głowę.
Głowa, odejdź! Odejdź, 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 zejdź stąd. Znaczy nie wiem, jak masz.
Ale ogień zgaś najpierw.
A dobra.
A, zobaczyłeś.
Patrz, wcisło go tam w ogóle. No bez tego.
W ogóle podniosłem jakieś gówno i nagle się okazało, że to to.
Bo jak staniesz na tym, to się płomień zgaśnie. Weź to stań na tym.
No widzę właśnie, jak to stanę. A na tym?
Oj.
No to fajnie.
Nie wziąłem tego nigdy, bo widzę, że mam to pierwszy raz wzięte.
Czemu jak ty... Ja miałem ponownie. A ja to mogę kręcić, co to daje?
Mhm.
Nic.
To się wszystko kręci, cały mechanizm.
A co tam z tym sekretem w końcu?
No już ja zrobiłam to dawno wzięte.
Wzięty. <gasps>
A jak to się wbierało?
No, w czaszkę musiałam szczelić młotem.
Aha, ała!
Ja pociągnąłem potem. Ty też nie żyjesz?
Tomb Raider.
Ja pierdolę.
No, my umarli.
Bo tu jest niebie... Ale...
Halo.
Halo, dziadek, mówi się. No aha, to o to chodzi. Majowy jacyś tu są.
Dobra, ja się zrespię w tym.
Się w ogóle zrespiliście sami, więc nie mam pytań.
Aha.
Serio?
No. <laughs> Nie mam dość.
Idź pierwsza.
No zdrówko.
Dziękuję.
No ale teraz nie przeskoczymy, bo patrz co tu porobił.
Mam dość.
No jak? Możemy sami się respić, nie musimy czekać na kogoś, aż nas odrodzi, wiecie?
Jak to się robi?
A jak to się robi?
O Jezus.
Wystarczy wejść escape'em, czyli my startem i powrót do ostatniego punktu kontrolnego i się tepiesz.
A.
No teraz nas odwróć. <laughs>
No to powróćcie sami, spróbujcie, czy możecie.
Nic nie będę robić takich rzeczy.
Powiedziałem, jak trzeba wszystko samemu robić.
This. Hmm.
Co Zudiz? Nie, teraz to Zudiz.
Hit. No ale kręcisz mnie tym, a ja tam jeszcze...
Tam jeszcze jest?
O bo wszystko mi zepsułeś.
Tego strzelam to w miejscu teraz. Rób co chcesz. Masz wyżej to niż miałeś.
No teraz to już jest źle.
No to idź od lewej strony, nie od prawej.
No jak mam tam doskoczyć do ciebie?
No jak od tej.
Boże.
Idź. Wszystko?
Nie.
No. <laughs> Tak rzuca tym młotem.
No bo my, może myślałam, że coś tam będzie.
Dobra, nara. Zniszczy mnie.
O nie!
Mnie też. Aha, tylko ja umarłem, a ty przeżyłeś w ogóle to po...
Ui. Ale czerwie mi przyszły.
Aga jest w ogóle, aha, też umarnięta, no to super. Szybko punkt kontrolny.
Nie chciałem, właśnie on mi przyszkodził.
No i jeszcze raz. Aha, jesteśmy tu, ja nie rozumiem.
Dobra, mam.
Ja mam schody.
Ale...
Fajne te klimaty, to mi się podobają bardzo.
Mogę kaktusa wygiąć, ale musisz zejść na dół. Pod drzewem są.
Ale...
Co to z tym?
No weź tego kaktusa.
Co to za, za, za włócznia w tym jest?
Nie mogę tego zrobić. Okej.
No tutaj na dole jeszcze.
Już wiem po co włócznia.
Mogę ci go wyprostować.
Lol. <laughs>
Proszę. Psioki dwa.
Jakie?
A?
Co? O, te fujara.
O. Bufula. <clears throat>
Kula daje kulę?
Fufula.
Tak, jeszcze się odradzać trzeba.
A Aga ma fufula widocznie.
No nie no.
Nie mam. <laughs> O Boże, pomocy.
Panie przodem, no to poszedłeś, o ci chodzi.
Coś tu trzeba było jakiś sposób na niego mieć, nie?
No, no idź do góry zebrać kurwa te kule.
Wufula?
To idzie do góry.
Jestem niewidzialny, idę za niego. Mogę? Nie mogę. Hmm.
Idź do góry jak chcesz, po kuleczkę. Chyba, że przestanie mi cię tu takie, o. <laughs> Jezu, co się stało jak zwykle.
Muszę, muszę trafić mu w ten, na przykład w te, w te ziądło.
A może on musi trafić w to na środku?
A może?
Wziął.
Może ma to rozwalić nam? Idziemy, szczujemy go.
No teraz. Jeszcze? Nie trafił za bardzo. O nie, on jest za szybki. A może teraz trzeba go przeskoczyć.
Zategował się i teraz od tyłu.
Od tyłu go, aga.
Oj, Jezus, idę.
Ale nie da się go zabić chyba.
Nieważne, idziemy.
Po prostu musimy uciec.
A u góry? Wy to jak zwykle trafiacie w kładkę.
Bo ty takie robisz, nie? Kształtne jakieś.
Padłam gdzieś.
<gasps> Jak w odmęty.
O Jezu. Jak widzieliście, że jak rzuciłam tym młotem, to przez chwilę nie było tych?
Boże, jak daleko jest punkt.
Patrzcie.
A coś zrobiłem przed chwilą.
Ja
No
O!
wyłączyłam.
Boże! Ile razy jeszcze?
Hej, ja to mogę po prostu anulować. Możesz iść, Aga.
Możesz anulować. <clears throat>
Lepiej checkpointa znajdź.
Ja sobie wróciłem.
Tak, to teraz kombinuj ty.
Aha, bo ona sobie przejść mogła, hit.
Czemu nie mogę tego tam u góry rozwalić, ani nic? Aha.
No co pośpiesz.
<gasps> Nie, goni mnie.
Proszę.
Nie da się tego tutaj zrobić, wiesz?
Bo to trzeba... Zudiz to musi pewnie ściągnąć, czy coś. Był tutaj punkt kontrolny, czy nie?
Nie wiem.
Aha.
Jak ściągnąć?
Nie możesz tego dotknąć?
<gasps> Umarłem.
Aha. A co ci się z nią dzieje? Aha.
<laughs> Boże.
O Jezu.
A ta dzida tak daleko.
Naprawdę.
Czekaj, ja to zrobię, tylko... To... Jak od dołu nie wejdziesz. Chciałem tylko poinformować.
Nie.
<laughs>
Gruby nie doskakuje.
Boże, ona jest popsuta.
Ja popsuta.
Miły.
O Jezu, no nie mogę, ślizgam się.
Znowu trzeba to przejść. Ty nie pozwól. Może trzeba to rozstrzelić tym działkiem. Może to przekręcić?
Myślę, że chodzi o to, że muszę zniszczyć skrzynię, jak się pojawią lasery, to się naprawi.
Aha, dobrze. Wydupiaj stąd.
Działa? Co zrobić?
Patrz, no jeszcze raz mnie trafi i szczezna.
Chyba nie wiem, co mam zrobić za bardzo. Działem też nie mogę. Jak to roztworzyć?
Nie mogę tego nawet tym swoim młotem zrobić.
Tu u góry jest przycisk, widzicie? Trzeba światło tutaj dać.
No to ciekawe, kuźwa. O Jezu.
O. Ja pójdę po checkpoint może.
No może ja to moją tarczą to zrobię, co?
Ja idę po checkpoint, bo tutaj jest.
Mogłabyś chyba tylko ty tą tarczą to zrobić.
Dobra, macie.
Tylko musisz mi te ognie, żeby ich nie było.
Z tamtej strony. Czekaj, tu ci postawię klocka.
Ach. Mnie zawaliło.
Odwróć się tam, bo masz checkpoint obok nas.
Jak to się robi?
Start i od kontrolnego.
Nie działa mi takie coś.
No, ciekawe. <clears throat> I co?
Ja ci mogę to na sekundę zablokować, tylko się pośpiesz.
Nie wiem.
No.
Ognie! No.
Nie, no ognie ci nic nie zrobią. Zablokowane masz.
Jak przecież leciały. Zaś mnie nie ma. Ej.
No leciały.
Leciało, ale zablokowane są.
Przydałoby się ten tutaj promień tak zrobić, żeby zamiast w skałę, to na tu gdzie skrzynka padał.
No idź na skrzynkę. Blokuję, uwaga, trzy, cztery.
Tarczą się broń, no.
Nie, ci nie robią to to. No, jeszcze. Okej. O Jezus, no dobra. Było.
Zrobi...
O Jezu, zabiła nas wszystkich.
Ale to nie działa.
Działa, tylko trzeba chwilę poczekać. Jest.
Mhm.
Otwieraj, szybko, idź tam, Tumberski.
Gdzie mam iść?
No pod skrzynkę.
Przecież nic nie działa.
No za krótko.
No to musicie mnie...
Jak za krótko? Przecież cały czas trzymałam.
A czy otwarte jest? O co ci chodzi?
Ale nie o to
Tak.
Nie.
chodzi w ogóle.
No jak? Przecież zamknięte tu jest.
Otwarte. U mnie jest otwarte.
Nie zamknięte.
No to jeszcze raz. Jak ja tą skrzynkę tu przestawię, to zlikwiduję.
Nie, czekaj, bo te ognie są tak, że...
No. Aha, są nie w tą stronę.
Odsuńmy się w ogóle stąd. Aga niech sama to robi, ona znowu zje.
Nie może iść sama, bo ja muszę jej tam pomagać. Dobra, trzy, cztery.
No to jasne.
Ale właśnie nie chcę was zrobić, nie?
No dobra.
Odejdź.
No, było. No nieważne. Boże. Lecę spalony.
I trzymaj mocno długo.
Ale jest otwarte, nie rozumiem, o co wam chodzi.
No trzymam to cały czas, nic się nie dzieje.
U mnie to jest otwarte.
No to weź te skrzynki, jak umiesz.
No to puść Aga. <laughs> Weź pod laserem. No, chodź.
<laughs>
Dobra, odejdźcie, ja sobie robię skrzynkę.
Boże, jaki szaleńczy bieg.
Mhm. No i ciekawe, czy...
No ale mam zablokowane. A otwarte jest, więc coś się zbadżyło.
No to...
Mam dość.
Dobra, no trudno, jak zwykle zresztą.
No to co, idź do głównego...
No i ty coś zrobiłaś teraz, słyszałem, jak uderzały słoiczki o ziemię.
No bo ja zrobiłam to tym moim tym.
Do głównego menu możemy wejść jeszcze raz od punktu kontrolnego, chyba że olać to.
No, to trzeba tak zrobić.
Aha, tak chcecie. Dobrze.
Aha.
Boże, wieczne problemy z tą grą.
Mhm.
No i co się stało?
Aha, Aga to w ogóle widzę, słucha?
Nie wiem, co mam zrobić teraz.
Czekać na zaproszenie.
O Boże, serio?
Aga mem.
Jak?
Dupa.
Dupa. Ja nie mam hasła do
Ja tego nie wycinam, także wiecie.
Dupa.
tego dupy?
A co tam? Pchi?
Co to dupy nie widziałaś?
No właśnie.
Tam,
Dupy nie widziałaś?
O Jezu, ale jasność mnie zabiła w tym.
Zamknięte jest.
No dobra.
Ale już, tak?
Ale jedziemy jeszcze raz, Aga.
Ej.
Gdzie ty jesteś?
No dobrze, tylko ja muszę sobie ustawić na kontroler, wiesz?
No, no mam dość. Dobra, to jest zablokowane, tam jest zablokowane.
Aga mem.
Ta kładka w ogóle tak idealnie pionowo stoi, że aż jestem z tego dumny.
No ale mi rżni znowu. Mm, także...
Musicie się doczytać pewnie.
Idzie agamem.
No idzie, ale jak? Daj spokój.
Idzie tip-topem, nagle się zatrzymuje, idzie.
Trzy, cztery.
No.
<gasps> Ale co zrobiłaś?
Ja się boję.
O nie. Nie! Nie odbijaj mi.
Boże, mam dość.
Poszliście?
Dobra, no.
Rób to. Boże.
No ale to nic nie robi.
Ale to w ogóle... Nie, jest, działa, teraz trzymaj. Jest, otworzyło się.
Mhm, mamy.
Uuu, w końcu.
Jeszcze ja...
<laughs>
Wystarczyłoby, żebyś sobie to odbiła, wiesz o tym, nie? Ale to...
Boże. A tam u góry, patrzcie, jakieś drzwi.
No dobra. To kto idzie to zobaczyć.
Wszyscy.
Nie działa nic.
To tylko nie ja. O, i nara.
I nara. Ale ja nie chciałem, żeby...
I nara.
O Boże, nie.
Dasz i nara. <gasps> No jak? A tam było do zebrania.
Szybko!
Tam do zebrania było jeszcze.
Czekaj! No to jeszcze raz.
Nie zdążyłem tego zebrać.
Uciekaj!
No to jak? Aha, to się resetuje.
No bo się będzie otwierać, nie?
Ale tam są też u góry.
Mam nadzieję, że to takie nie jedno zadanie.
No Boże, jeszcze to coś zwolnienia było. Możemy to pchać w ogóle.
No i dobra.
Teraz trzeba spieprzać szybko!
To to w ogóle na to wskoczyłem.
Szybko! Szybko!
O Jezu.
Szybko!
Dobra, mumię, zabij mi mumię.
Tu u góry.
No.
Okay.
E!
Halo?
Tak?
Halo duperskie.
No ale to jest źle.
A przez łańcuch się nie przesteguje. Sorry.
Leci mi.
Gratuluję.
Wow.
Dawaj, nakładkę.
No ale tak mi robi.
A to jest jakaś dźwignia, tylko nie wiem, co ona robi. Przeciągnijcie teraz.
Otwierz, otworzę to tutaj. Aha.
No pewnie.
Co?
Co jeszcze?
To się wrócić?
A, to te drzwi pewnie, tak?
Wow. Tak.
O Jezus.
No dobra, to leci.
To dalej nie ma przejścia? Nie, no jest, ja to mogę podnieść. Chodźcie, to jest skarb.
No to dawaj.
Poczekaj, bo to muszę... Nie, bo jak puszczę to, to się od razu...
No to ja szarżą przejdę.
No, zrób tak.
No.
Nie, poszalałaś tą szarżą, mega.
No zrobiłam przecież.
Zrobiła. Ścianę dobiła, jak gdyby ale zrobiła.
Aha, ale jeszcze was tu potrzebuję, bo tutaj u góry są, to musisz mi most tutaj dać.
czterdzieści dziewięć na pięćdziesiąt mam punktów. Czyli brakuje mi, tak?
Czekaj, tutaj jeszcze coś jest. Czekaj.
Nie widzę, sorry.
Taka czaszka.
Aha, no to otworzyłaś sobie przejście, spoko.
No to już... Aha. Okej.
Dobra robota.
Okay. Nie rozumiem, ale okej. Okay. <clears throat> Do piecka muszę.
No ale teraz go nagrywamy.
No, a nie jakieś dziecko sobie wymyśliłaś.
Piecka!
<laughs> Boże, to jak zawsze.
<laughs>
Aha.
<laughs>
Ale już? Chodźcie, co wy robicie?
To jest ninja, do kota musisz iść.
Macie tutaj checkpoint jak coś.
Ja do kota?
Tak.
Ja bym jakiś szedł do kota?
Nie potrafię, nie mogę nic zrobić.
Ja też nie, nie wiem, o co chodzi.
No ale chodźcie.
No ale jak?
Śmiesznie. Ja też nie, w ogóle nie mogę teraz tu wejść.
Macie tutaj w czaszkę, o.
No.
Czaszkę mi dasz?
Nie jesteśmy, co?
Do góry. Powrotem na to pierwsze.
O Boże, a mnie gdzieś zgniotło w ogóle, dajcie spokój.
Eee...
No co Tumberski, nie wiesz co masz zrobić teraz? Teraz do góry.
Teraz wiem, bo ja robię tak, zobacz.
Dobra, jestem. Tak jak zwykle zaginął na wakce.
No tacy jesteście.
Przepraszam.
Dobra, tu mnie proszę.
O Jezu.
O Boże.
A, dajcie spokój.
<laughs> Jeszcze tu.
Aga. O Jezu, następny.
O Jezu!
O nie, kis.
Nie, mam dość.
Chodź szybko na kładkę.
Jestem.
Gdzie ty jesteś, Tumberski?
Tumberski. Już tam strzelam, żeby mnie zrobić. Widziałeś?
<laughs>
Mam dość.
No nie mogę, to śledzista się. Już tam byłem, gdzie ty tam polazłaś.
Już wszystko u góry?
No ja widzę, że niby tak.
U góry? Ja widzę, że niby tak. Okay. Dziam, dziam. Co to? Aha, okej.
No ale tu zabijajcie.
Nie mam siły.
No chyba robimy, nie?
Nie masz siły zabijać?
No już siły na to wszystko chyba, nie?
O nie.
No tak, jak zawsze, nie?
Pojawia mi się takie dziumdzium.
A!
O, co się stało?
Spalił nas wszystkich.
Ale jak to się pojawiło? Bo ktoś stał na przycisku, to był Tumberski?
Bo ja tutaj przyciski, jest jeden przycisk i drugi przycisk.
Nie ma jakie element.
Zamrożony.
Tu jest jeden i tu jest jeszcze drugi i trzeci.
A tam są u góry te, widzicie?
Ojej. Weźmie ktoś to?
Wszystkie są.
O shit. Tu trzeba odbić w ogóle promień.
Na gamę mróć się.
No ciekawe.
Ja nie wiem, co ja robię w ogóle. A skąd wiesz, które trzeba?
No wszystkie. Tam u góry jest coś zresztą.
Niekoniecznie, bo ty trafiłeś. Skąd wiedziałeś, które? Aha, tu są. Okay.
Ej, no trafiałam już, to kto mi to zabrał?
Już koniec, uwaga, bo będzie jarało.
Nic nie być.
A tu trzeba odbić. Stop, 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 stop.
Trzeba odbić, bo tutaj do góry jest...
Bo to ktoś musi iść naciskać przycisk.
Ja mogę to odbijać.
Nie masz odbijać, tylko masz mi zejść z lusterka.
Ble, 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 ble.
No i przekichane masz kamerę.
No i bardzo dobrze.
<laughs> No.
No, to świetnie, ktoś to teraz wymyślił.
Ja nic nie zrobiłam.
Przesuń to troszkę.
Ja ta kładka?
Nagle będzie biegała lewo, prawo.
Co ty mi tutaj?
Do sądu.
No co wy robicie?
No? Jeszcze ciut.
Okay.
Oczywiście musiałem po pysku dostać, żeby...
Ale drzwi są zamknięte. Aha, no zamknięte.
To...
<gasps> To jest głowa do założenia.
Głowa dawaj.
No załóż głowę.
Ale gdzie?
Tutaj? Nie, tutaj nie ma głowy.
Może dalej, za drzwiami jest.
O Boże.
A głowę może trzeba było na przycisku postawić.
Ale ja ją wezmę na wszelki wypadek, bo może się przyda.
No to teraz?
Bierzemy ją i idziemy z tą głową.
Ja wam zrobię teraz o.
No.
No to ja ci zrobiłem też.
<laughs>
Shooting stars.
Shooting Stars.
Shooting Stars. W czym to było?
W niczym.
Jest taka piosenka.
Nie ma.
Wiem, jakieś tam High School Musical.
Jakiś... Ja powiedział właśnie, że Camp Rock. <laughs>
No ale jeszcze bardziej ta kamera.
Ale Aga, dlaczego zburzyłaś?
Nic nie zrobiłam.
Kim ty gadasz tu?
Boże, Aga.
Wszystko popsułaś.
Całą pustynię zawaliła.
Boże, jakie efekty. Moja postać w ogóle.
Zawaliłam pustynię.
O.
Aha, czerw nas pożarł.
<gasps> Zezar nas.
Za Duna.
No, Diunka.
To Karolek.
Przynajmniej widać coś. No, Karolak był czerwiem.
Boże, nie wiem, o co chodzi.
Nieważne, ile minut.
Odblokowano osiągnięcie udar dwadzieścia osiem.
Aha, masz udar?
Co robimy tutaj?
Nie.
Ale Boże, jak jadą
Omijamy.
A jestem sam.
ludzie.
Jadę. Aha, jedzie on.
Gdzie wy jesteście?
No właśnie, mnie nie było.
Odbiłem się od migdałka jakiegoś.
Może każdy jest w innym miejscu. Fuj.
Koniec czy dalej?
Nie wiem, chyba koniec, nie?
No to czemu grasz?
Aga, znowu grasz?
Nic nie zrobiłem. Żegnamy się, pa pa.
Cześć!
<laughs>